Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Błogosławię was w imię Trójcy Przenajświętszej. Błogosławię was jako dowódca wojsk niebieskich. Wzywam was do podniesienia serca, myślenia i rozumu, abyście z większą świadomością zachowywali pewność, że relacja z naszym Królem i Panem Jezusem Chrystusem jest płodna w zależności od potrzeby bliskości i wykonywania Bożej woli w swoim życiu, jaką ma człowiek. Wiara wzywa was do wyjścia z osobistego egoizmu, z osobistej samotności, z głupoty, aby iść na spotkanie z naszym Królem i Panem Jezusem Chrystusem. Konieczna jest osobista relacja z naszym Królem i Panem Jezusem Chrystusem, aby człowiek wprowadzał w czyn wewnętrzne oddanie się bratu w miłości bratniej i szacunku. Ludzkości. Sami nie zwyciężycie. Padniecie łupem wilków, które chcą nasycić swoją zemstę na dzieciach niewiasty obleczonej w słońce i z księżycem pod jej stopami. Apokalipsa 12:1. Zbadajcie swoje sumienie. Przechodzicie drogę z krzyżem na ramionach. Każdy jest poddawany próbie i każdy musi z zaangażowaniem być posłusznym naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi. Każdy musi wyrzec się siebie samego, aby człowiek w swej nicości, przekonany i nawrócony, był wierny naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi. To pokolenie zmierza ku przepaści albo na spotkanie Bożej woli. Stąd wynika ważność tego, żebyście poznali i rozpoznali oblubieńca, abyście nie zostali zwiedzeni.
Synowie ciemności powstali, zjednoczyli się i wytworzyli struktury, jakich potrzebują, aby iść przeciwko darowi życia. Rezultaty były dla nich satysfakcjonujące jako konsekwencja ludzkiej wolnej woli oddanej demonowi i tym, którzy go reprezentują na ziemi. W tej chwili atakują życie w maskach dobrych celów i ludzkość idzie dalej jak owce do rzeźnika. Ludzkość żyje w tym, co światowe. Nie chcą pracować dla naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, a ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu. Ewangelia według świętego Mateusza 24, 12. Nie wierzycie, nie macie nadziei i nie kochacie. Jesteście doprowadzeni do życia w podporządkowaniu, bez powietrza ani światła słońca, bez księżyca i gwiazd. Wspomnienia będą podporą dla ludzi bladych z powodu bliskości śmierci. Zapominacie o ostrzeżeniu, gdy jest ono blisko, a pogłoski o wojnie przestają być pogłoskami. Plagi wciąż stają się obecne w wielkich ciałach niebieskich i w małych miastach. Choroba dalej pojawia się w wiadomościach, granice się zamykają, a upadek światowej gospodarki przyspiesza krok Antychrysta, który pozostaje na ziemi u boku swych poddanych. Módlcie się za Francję. Ten naród zatapia się w tragedii. Umiłowani naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, naprzód, nie zatrzymując się, nie słabnąc, pracujcie dalej na drodze duchowej. Kochajcie naszą Królową i Matkę. Miejcie świadomość, że jesteście chronieni. Osłaniamy was, idziemy przed każdym z was, za każdym z was, po bokach każdego z was. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, to jest czas wielkich cudów. Z moim mieczem wzniesionym wysoko błogosławię was, święty Michał Archanioł.
Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Marii. Bracia, Święty Michał Archanioł daje nam lekcję wierności Bogu. Jasno daje nam wniknąć w tajemnicę Bożej miłości oraz w jakość i wielkość odpowiedzi człowieka, potrzebnej, aby osiągnąć to duchowe zbliżenie z naszym umiłowanym Królem i Panem Jezusem Chrystusem. To bardzo poważna chwila, ta, w której żyjemy. Codzienne spotkania z już objawionymi wydarzeniami skłaniają nas do tego, by wznieść głos wołając: Abba Ojcze. Są to wydarzenia, wobec których społeczność naukowa wpada w niepokój. A iluż braci jest wciąż sceptycznych wobec wezwań z nieba. Lud Boży musi w tej chwili patrzeć przed siebie, nie tracić czasu, gdyż spełniają się wielkie i poważne proroctwa, które zostały nam dane. Jako dzieci Boże, chronione przez dom ojcowski, idziemy dalej, zjednoczeni z naszą Królową i Matką czasów ostatecznych, będąc tym ludem, który idzie do jej boskiego Syna, trzymając ją za rękę. Chrystus dziś, Chrystus jutro, Chrystus na wieki wieków. Amen. 11 stycznia 2022.